Który zaczęliśmy obchodzić w roku ubiegłym, będzie trwał do naszego czterdziestolecia, czyli przez najbliższe dziesięć lat, ale to do czegoś nas zobligowało, między innymi do nagrania kilku nowych piosenek i teraz utwór, który powstał w roku ubiegłym, mam nadzieję, że go słyszeliście, że gdzieś tam wam się obiło o uszy. I wszyscy z nami?
Wiele dróg, wiele dróg, czekam, gdy przyjdziesz ty. Każdą z gwiazd oddać chcę, swoje szczęście chcę oddać tobie. Powiedz, czy szansę mam, jeśli nie, trzymam świat. Jeśli tak, słów mi brak. Jeśli tak, to odpływam, cały mój świat dziś oddać chcę na twoje ręce. Uwierz mi, nie marzyłem tak o niczym więcej. Każdy mój dzień i każdą noc mogę przyrzec.